Cześć wam wszystkim, witajcie w kolejnym moim odcinku. No znowu BMW, znowu BMW, ale klient spowodował to, że to BMW musi być tutaj i musi zostać to nagrane. Co się stało? Jechał, mówi, jechał i nagle zdechło, czyli nie ma mocy, nie odpala, a jak odpali, to tylko na sekundę i nie może wejść w ogóle na obroty i gaśnie od razu. Także przyjechało to auto do mnie na lawecie i co zobaczyłem? Zobaczyłem dolny wąż od turbo zassany. No i mi tutaj coś już było podejrzane. Myślę, zabiorę się za robotę i podczas tej roboty wynikło, już sobie lampeczkę weźmiemy, wynikło coś takiego. Juhu! Popatrzcie. Taką szmatkę wtargało do turbo. Także dobry odcinek będzie. Co jeszcze by tu powiedzieć na ten temat? Później po rozmowie z nim powiedział, że wymieniał filtr i chyba czyścił i zapomniał tej szmatki, ale zrobił na tym jeszcze z 30-40 km, co jest dziwne. Dziwną w ogóle sprawą, że w rurze była ta szmatka i jej od razu nie wciągło. No ale teraz mamy wciągniętą. Dobra, ja się zabieram za wyciąganie turbiny i lecimy z tematem. Pokażę, jak to wygląda w turbinie, jak wygląda turbina. No i turbinę mamy zdemontowaną. Słuchajcie, wychodzi tutaj górą, normalnie, elegancko. Tutaj tylko ten kabelek trzeba odkręcić masowy, żeby nam nie przeszkadzał i tak dosyć ciasno, ale wychodzi. Druga rzecz, intercooler jest zdemontowany. Gdzie on tutaj jest? Zobaczcie, co tam w środku jest fajnego. Ciekawe, nie? Ciekawe. A najciekawsza rzecz w sumie to jest tutaj. O! Klient do mnie jeszcze mówił, może jak wyciągniemy szmatkę, to to auto będzie jeździć. Ale ludzie mają fantazję, naprawdę. Zobaczcie się, o, kręci się, kręci się, kręci się. Nie, no nie wygłupiamy się, bo jeszcze spadnie. No ale wpierdzieliło ją ładnie, nie? No nic. Załatwiamy turbo. Montujemy jeszcze tutaj przewód gdzieś jest od turbiny. O tutaj.
No i lecimy z tematem. Także za jakiś czas aktualizacja vloga. Jestem. Oto turbina i jak zwykle, czego brakowało na moim kanale ostatnimi czasy, to odkurzacz w tle. O, mamy zrobioną tutaj, widzicie, jest zrobiona turbina. Tutaj mamy stare klamoty. Tutaj już puścił olej w tym miejscu, także dostała nieźle po cirach. No i koło kompresji wygląda otóż tak. Słuchajcie, intercooler. Człowiek się nie może wysłowić. Jest wyczyszczony, ale żeby go wyczyścić, musiałem go tutaj rozpruć na tym tutaj łączeniu. Także rozkuwałem go, zakułem go z powrotem, jest wyczyszczony, dostał mocnego ciśnienia, wyleciało myślę, że wszystko. Jak ta mała niteczka została, to nie przeszkadza. Silnik wciągnie, zje, wyrzuci i wypluje. Nie no, żartuję, wyczyszczony jest na cacy. Chociaż drugi raz bym się tego nie podjął. Kazałem kupić drugi intercooler, ale no niestety. Człowiek uczy się na błędach. Tutaj ten przewód też był nieźle zawalony, ale co trzeba przyznać, na drugą stronę nic nie przeszło, to znaczy, że nie było takiej tragedii, po prostu tą szmatę wciągło, troszkę zmieliło, przeszła do intercoolera. No i tutaj na ssaniu przy turbinie zatrzymało, zassało nam po prostu tutaj w tym miejscu węża i auto zdechło. Kaweczka do wszystkiego. Teraz lecę, zakładam turbinę. Już wam wszystko mówię, poczyszczone. Także za chwilę aktualizacja i lecimy z tematem odpalanie. Im będziemy testować samochód. Dostałem jeszcze jedną dodatkową robotę. Będę musiał wymienić świece żarowe, sterownik. Zrobimy to wyłącznie po naprawie turbiny, gdy silnik rozgrzejemy, bo jak wiadomo, świece będzie nam wykręcić łatwiej. Także lecimy z temacikiem. Mamy wszystko poskładane, turbina siedzi na miejscu. Jeszcze taka prośba była tutaj od klienta, żeby wyczyścić kolektor ssący, bo on ten samochód okazało się kupił niedawno. Także taki pakiet startowy poleciał, nowy sterownik. Świece żarowe wszystkie nowe. Tu macie pudełeczka, to są stare. No i co, kolektor ssący Wyczyszczony, także tu było fajnie, fajnie zagruzowane, nic tutaj nie chciało za bardzo pracować i też w sumie na wolnych obrotach, jak była zimna, odpalaliśmy, to ten silnik nierówno chodził, także wyczyściliśmy kolektor ssący na nowo, składam. Aha, nowe uszczeleczki też tutaj są, wyglądają na stare, takie jakieś ciemne, nie wiem, zawsze takie pomarańczowe dostaję, to są takie ala brązowawe. I za chwilę wlatuje kolektorek tutaj i będzie można działać. O, widzicie, wyczyszczone. Będzie można działać w tym kroku, że odpalimy silnik, wymienimy jeszcze oliwę, filtr kabinowy tutaj u góry i jazda testowa. Także ja to składam i za chwilę będziemy testować samochód. No i temat mamy skończony, wszystko poskładane. Teraz uruchomimy silnik. Oliwę mamy zalaną, nową. O, check engine się świeci, wiadomo, ale po którymś razie powinien sam zniknąć. No i teraz widzę różnicę, bo silnik pracuje równo. Dobra, jedziemy. Lecimy. O. A nie no, ciągnie, ciągnie ładnie. <laughs> Ciągnie ładnie. Cug ma 154 tysiące, no kurde. To strasznie mało. Ale stan, naprawdę tu kierownica i ta biała skóra. Tutaj wszystko to jest, kurcza wam powiem, ideał. Ideał. Jest naprawdę zadbany samochód. Widać, że nie jeździła dużo, bo pod spodem jest trochę rdzy na tych dyferencjałach, na półośkach. Czyli troszeczkę musiała stać. No i co? Fajny film się ukręcił tutaj nam. Także dosyć coś ciekawego. A z ostatniego filmu, który tam był na temat dyferencjału, nie, skrzyni rozdzielczej. <laughs> Pozdrawiam ziomali, którzy twierdzą, że jeśli to robię pierwszy raz, to tego nie umiem robić. No spoko, nie? Zawsze jest ten pierwszy raz, nie? Także pozdrawiam tych ziomali, co tak twierdzą, bo są ziomale, którzy twierdzą, co naprawiają skrzynię ogólnie biegów i powiedzieli do mnie szacun, Mat, za to, że po prostu ogarniasz temat i trafiłeś z diagnozą w 100%. Także tutaj widać, że ludzie, którzy znają temat i można powiedzieć są jakąś moją konkurencją, nie napisali nic złego, choć mogli, coś uszczypliwie, a tutaj po prostu osoba, która moim zdaniem nie ma zielonego pojęcia, pisze mi tutaj takie bzdety, ale fajnie, bo gówno burza jest potrzebna, także pozdro dla ziomali, którzy robią gówno burzę, a ja się z wami żegnam, także Trzymajta się, na razie. Lecę teraz na firmę. Aha, check engine, nie wiem, widzieliście, zgasł. Także mamy wszystko ogarnięte, jeszcze podłączę pod komputer i zrobimy jakąś taką lepszą diagnostykę. Narka.